Ratunku, gdzie ja zgubiłam swoje nogi? Gdzie są moje nogi? Są i moje nogi, ale trochę za bardzo kwadratowe, takie nietypowe dla mnie. Cześć, kochani, tutaj wasza Blue Jane. Zostawcie łapkę w górę. Fajna ta moja głowa? Oczywiście, oczywiście i mam rękę. Ej, zaraz. Ale to chyba nie jest moja ręka, co prawda mój rękaw, ale na pewno nie moja dłoń, bo powinna być niebieska. Patrzcie, banan. <laughs> Właściwie skórka od banana to była. O tak, juhu! Skaczę sobie na ręce i mam drugą. Patrzcie, ale to nie jest moja ręka, ale i tak śmiesznie wyglądam, nie sądzicie? Ale życie, powiem wam to skrycie. Juhu! O, to mi się podoba. Plaża, plaża, tyle się tu zdarza. O tak, juhu, gramy w piłę, w piłę zmyłę, plażową. Haha. O, cześć, kolego. Patrzcie tylko i noga, noga, ej! Porwał moją nogę, to znaczy ona nie była moja, ale była w moim zasięgu. <laughs> I co teraz? O, co to takiego? Jest, ja to chcę założyć. A dobra, zostawmy go. O, patrzcie, wow, to chcę. Ej, znowu mi zabrałeś. Dlaczego mi zabierasz te części ciała? <laughs> Ja też chcę tak śmiesznie wyglądać. O, patrzcie tylko. No, zakładaj, Blue Jane. O, <laughs> ho, ho, jaka ręka, tylko spójrzcie. O nie, nie, to nie dzieje się, kochani. O, tam jakaś głowa sobie pływa, ale dziwne. No, tors, jak fajnie, no to zakładamy, patrzcie tylko. Wow, z jakimś motorem. <laughs> Haha, to mi się podoba, juhu. Ej, ale to nie jest mój tors i nie moja jedna ręka, właściwie druga też nie. Je, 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 patrzcie, znalazłam, znalazłam moją pizzę. O, jaka pakerska ręka, ekstra. <laughs> Ho, ho, trochę do mnie nie pasuje i tak w ogóle wizerunek psuje, ale szukamy, szukamy. No, Blue Jane, tam coś jest, tam coś jest. O, pozbieramy, pozbieramy. Patrzcie tylko. Nie no, czarna. No, mam na razie tylko głowę i ten tors. Szukamy, szukamy. Czy kiedykolwiek znajdę wszystkie swoje części? Dobra, zostawiamy, może komuś innemu się przyda. <laughs> O, jak tu różowo, jak tu różowo. Co tam jest? Ja tam nie mogę przejść. Dlaczego? Chciałabym bardzo. O, patrzcie, jak fajnie. Pogramy skórką od banana i tak bawimy się do rana. O, ja chcę się pohuśtać, ale nie mam nóg, żeby się rozhuśtać. No szybko, o. Udaje się, je, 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 huśtamy ekstra się, to mi się podoba. Co to takiego? Jakaś kupa? Nie. O, to coś dziwnego. Jej, przerażającego! Jakiś predator! O, przerażające! <laughs> Szukamy, szukamy. No cóż, to była głowa czyjaś. O, żarełko! Tyle żarełka, piknik, mniam! Jabłka i kanapki to były. Ale się pysznie zrobiło. O, zima, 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 właśnie się zaczyna. O, kolejne torsy, ale ja nie chcę torsu. Ja chcę rękę, moją dłoń. O, noga.
Jak ja wyglądam, tylko spójrzcie. <laughs> Blue Jane sobie skacze. O, dzień dobry panu. Ojej, ty nie masz torsu. O, wchodzimy sobie do tego iglo. No, szukamy, szukamy, Blue Jane, tych naszych części ciała. Tam coś jest, tam coś jest. O, moja noga, moja! Trzy części! Wow, jeszcze tylko trzech mi brakuje. Albo aż trzech mi brakuje. No dobra, szukamy. Co to takiego? Nie, zostawię, zostawię, żeby było ciekawie. Ej, patrzcie, jak fajnie, moja ręka! Dobra, Blue Jane, jednak zostańmy przy swojej, niebieskiej. No właśnie, poszukajmy inne części ciała. Brakuje nam jeszcze dłoni, właściwie ręki całej i nogi. Nogi, nogi, nogi. Gdzie jesteś, nogo? Patrzcie, jakie muchomory. Takie piękne mamy tutaj twory. No, gdzie jesteś? Nogo, nogo, nogo. Ręka! Juhu! I mamy jakiś fajny achievementas. Brakuje nam tylko jeszcze jednej części ciała. No to gdzie ona jest? Gdzie jesteś, nogo? Nogo, nogo, nogo! O, co to takiego? Wskoczę na to, czy jakoś tak? I co? Ho, ho, zatrzymało mnie, je, je, je. Szukamy dalej nogę. O, no, o, jaki fajny tors! Kolorowy! Wow! Patrzcie tylko, rewelacyjnie wyglądam. Mogę sobie potestować. Haha, jakieś fajne przebrania. Dobra, zabieramy naszą pizzę. Mniam, mniam, uwielbiam pizzę. Szukamy, szukamy. Nogo, nogo, gdzie jesteś? Nogo moja, kochana. O, co to takiego? Patrzcie. Jej. Nie o to chyba chodziło, ale się tu porobiło. I tors. Jaki ekstra tors, widzieliście to? Ten tors był naprawdę rewelacyjny, może sobie tak zostawimy. O, Blue Jane klocek, Blue Jane klocek. Dobra, no to szukamy. Ej no, zabieraj się z tym torsem swoim. No właśnie, i gdzie jest moja noga? Ej, to jest moje, to jest moje, oddawaj. O, dziękuję. Juhu, mam już wszystko. Patrzcie, i achievementas. I w tym miejscu chciałabym się z wami pożegnać. Żegna się z wami Blue Jane. Cześć, kochani, i do usłyszenia.